Pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w ten piękny wtorek. Wakacje są, chcemy całym sercem uwielbiać Boga. Dzisiaj apostołowie proszą w Ewangelii Jezusa, aby wyjaśnił im przypowieść o chwaście. I Pan Jezus, wyjaśniając, mówi: nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Diabeł, który sieje na żniwo, które należy do Chrystusa, na żniwo naszego serca. Pomiędzy darami, łaskami, pomiędzy sakramentami, dobrem, które się dzieje w naszym życiu, jest nieprzyjaciel nasz, który nasiał chwast i jest nim diabeł. Prowadzimy nieustannie walkę duchową. Czy tego jesteśmy świadomi, czy nie. Każdy dzień jest walką duchową. Walką, gdzie Bóg daje swoją łaskę, a nieprzyjaciel duszy człowieka, nieprzyjaciel twój i mój, czyli diabeł, sieje też swoje słowo pomiędzy to, co czyni Bóg w nas, zniechęcając, osłabiając, odbierając nadzieję, odbierając chęć do przebaczenia, do miłości, do wyciągnięcia ręki. Ile razy się zdarza, że planujemy coś dobrego, już się uśmiechniemy i widzimy osobę i nam wszystko gaśnie, bo nasiany jest też chwast złego ducha. Już podejmujemy dobre pragnienia, a tu się okazuje, że się wycofujemy, bo chwast przychodzi i zagłusza to wszystko. Chwast zagłusza Słowo Boże. Zagłusza, odciąga od modlitwy. Nie słuchaj Boga, zatkaj uszy przed Bogiem. To mówi chwast w naszym sercu i na to musimy bardzo uważać, świadomi walki duchowej. Zachęcam, żebyśmy nieustannie sobie to przypominali, że jestem w walce duchowej. Ona trwa. Bóg jest silniejszy, Chrystus zwyciężył, więc nie ma o co się obawiać. Ale jesteśmy w walce duchowej i na dzisiejsze zwyciężanie w Chrystusie każdemu z Was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dajcie kciuk w górę, zachęcam, żeby subskrybować kanał Mocnych w Duchu. Tutaj jest nasz kanał. I pomódlmy się teraz teledyskiem Mocnych w Duchu, który właśnie mówi o walce duchowej. Tutaj poniżej. Broń serca mego, żebym zawsze szedł za Chrystusem. Z Panem Bogiem.